Czasami mam wrażenie, że większość z nas całe życie próbuje być tą lepszą wersją siebie. Bardziej spokojną, bardziej wdzięczną, bardziej świetlistą. Jakby w nas ciągle było coś do naprawienia. A przecież to normalne, że nie zawsze się błyszczy. Czasem jesteśmy po prostu zmęczone. Czasem coś w środku boli i nie wiadomo nawet dlaczego. I to też jest w porządku. Kiedyś bardzo nie lubiłam swoich ciemniejszych stron. Tych dni, kiedy nic mi się nie chciało, kiedy byłam zła bez powodu, albo zazdrosna, chociaż nie powinnam. Miałam wrażenie, że jeśli to pokażę, ktoś pomyśli, że coś jest ze mną nie tak. Więc zamiast czuć, starałam się to przykrywać uśmiechem, aktywnością, pozytywnym myśleniem. Aż w końcu zrozumiałam, że cień nie znika od udawania, że to, co próbujemy ukryć, wcale nie znika, tylko siedzi w środku i czeka, aż w końcu je zauważymy. Z czasem nauczyłam się, że akceptacja nie polega na tym, że nagle wszystko mi się podoba. To raczej taka cicha zgoda. Dziś nie jestem najlepszą wersją siebie. I to też jest okej, bo przecież światło bez cienia nie istnieje. Nie da się być ciągle w górze, ciągle w słońcu. Zauważyłam, że kiedy zaczynam akceptować swoje cienie, przestaję się ich bać u innych. Łatwiej mi rozumieć ludzi, ich humory, emocje, dziwności. Bo wiem, że wszyscy mamy swoje nieidealne strony. Każdy coś ukrywa, każdy z czymś walczy. I nagle okazuje się, że nie musimy być doskonali, żeby być wystarczający. Czasem trzeba zejść niżej, trochę się zatrzymać, odpocząć, nawet się pogubić. To też część drogi. Są dni, kiedy czuję się spokojna i lekka i wtedy łatwo mi mówić o świetle. Ale są też takie, kiedy nic nie idzie, wszystko drażni, a w głowie tylko chaos. I właśnie wtedy staram się być dla siebie trochę łagodniejsza. Nie uciekać od siebie, nie udawać, że wszystko gra. Bo może właśnie w tych momentach poznajemy siebie najbardziej. Nie wtedy, gdy wszystko się układa, tylko wtedy, gdy nic nie działa, a my mimo to zostajemy przy sobie. Dziś już nie uciekam od swoich gorszych dni. Robię sobie herbatę, zapalam świeczkę i pozwalam sobie po prostu być. Nie muszę być cały czas dobra, spokojna i poukładana. Mogę być prawdziwa, bo światło, które naprawdę ma znaczenie, to to, które potrafi świecić także wtedy, gdy wokół jest trochę ciemniej.